This ain't the end of me, all the things that I could be. This is the end of you, after all that we've been through. This ain't the end of me, all the things that I could be. This is the end of you, after all that we've been through.
Ni hao, siemano, z tej strony Mister i dzisiaj wybieramy się na wyścig, tak jak prosiliście. I akurat to jest moja kolejna misja, Water Street, tak się nazywa. Jak widzicie, jadę swoim pięknym Ferrari. Czy co to jest? W każdym razie jedziemy na wyścig. Mam nadzieję, że dostanę jakieś fajne autko, przynajmniej do wyścigu, a może to, którym jadę. Więc liczymy na to, że będzie dosyć ciekawie. I czy będzie cutscenka? O, i mogę sobie wybrać nawet samochód, którym chcę jechać. Nie za wiele tych samochodów jest, więc może wybierzemy... Dobra, jedziemy tym. No to pojedziemy coupé, coupé. 3, 2, 1 and go. Yo, laska! Haha! Tak jak chcieliście, mamy wyścig. Mam nadzieję, że pójdzie mi jakoś w miarę ok. I jakoś damy sobie radę to przejechać. Widzę, że tu koleś przede mną dosyć mocno odstaje. I mam nadzieję, że go w miarę szybko zaraz ściągnę, tylko coś go dogonić nie mogę i to mnie trochę przeraża. Z tego co widzę, zaraz będzie zakręt w lewo i wyprzedzimy tutaj chłopka. Poszedł mi stąd. Jest git. Nie, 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 nie hamuj mnie, nie hamuj, nie, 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 nie. Fuck that shit. Cholera jasna, kurde. Spodziewałem się, że będzie trochę łatwiej, ale widzę, że wyścigi są nawet na dobrym poziomie. Nie jest to wiadomo gra rajdowa, ale sprawdza się dosyć przyjemnie. <clears throat> I jak widzicie, jestem na pierwszym miejscu. Hehehe. A nie mogę zrobić mojego hello. Ale to nic, to nic. Zaraz sobie tutaj dojedziemy do mety. Mam nadzieję, że nie będzie więcej, kurde, niż jedno okrążenie. Bo z tego co widziałem na mapie było zaznaczone, że jest tylko start i meta. Bez jakichś dodatkowych okrążeń. 83% już ukończono. Także idzie mi dosyć dobrze, mam taką nadzieję. I mam nadzieję, że za niedługo pojawi się u mnie na kanale też jeszcze jedna gra, typowe wyścigi. O, i wygrałem wyścig. Tararara. Zbadano trop, zdobywanie reputacji i 20 tysięcy za to dostałem. No to ja rozumiem, wróć do gry. Dobrze, w takim wypadku mamy misję.
Cicha jazda, nefrytowa statuetka, ślub. Chwila. Na zielono mi się coś tu świeci. O mój Boże, tak daleko. I co my tutaj mamy? To jest ślub, czyli to jest jedyna misja, którą możemy teraz wykonać. <clears throat> Ale zanim to zrobimy, wrócimy na pewno sobie tutaj, zwrócić nefrytową statuetkę, ponieważ będę potrzebował trochę umiejętności, zawsze warto coś odblokować. W ogóle zobaczmy, czy ja mam coś do odblokowania. Kolekcję, własny cel. Say what? Nie chcę mapy. Ulepszenia. No właśnie. Mam jakieś szkolenie walki, 2 punkty. Także tu jest jakiś plus. Uderzenie ogłuszonego, obrotowy cios piętą, powalenie <clears throat> z rozbrojeniem, chwyt ogłuszonego, to jest na razie zablokowane i to też są zablokowane. Więc może zainwestujmy w to. A, chyba dopiero będę mógł sobie odblokować, jeżeli będziemy ze statuetką, czyli pewnie 2 razy będę musiał odwiedzić salę treningową, co nie będzie większym problemem. Całe szczęście. Także jedziemy na szybkości. What the fuck, jakiś poważny wypadek tam był. Mam nadzieję, że nie było ofiar śmiertelnych. I że będzie... What the fuck? Tędy? Okej, no to jedziemy tędy. Pięknie, pomalutku, pomalutku. Nie chcemy zarysować mojego pięknego samochodu. I wysiadamy i robimy hop siup, hop siup, no hop siaj. No to jedziemy się czegoś pouczyć.
I found one of your statues.
Tiger. Ah, the tiger. Did you enjoy your time in the States?
Tiger.
It was all right.
To have two homes is to have two souls. So they say.
What if you never feel at home anywhere?
Then I think you must guard your soul carefully, so as not to lose it.
Fajne przesłanie.
What would you like to
What would you like to learn? I would you like to learn X i przytrzymaj X i 2 razy X. Ok, mam nadzieję, że nie będzie zbytnio trudne.
learn?
A, chwila, muszę się trochę do niego zbliżyć. X, X, what the fuck? X. No. Dobra, chwila.
Have you learned nothing?
Nie obracaj się. A czy tu jest X, X?
Have you forgotten everything?
Nie. What the fuck? Okej, jest git. Nie zawsze to wchodzi tak jak chcę. Także trzeba będzie poprawić.
Your left wing,
Oh my god. Tak, tak.
your other left wing.
Dobra, jest git. To teraz na szybko.
Someone please swing. Left.
Jest git, na szybko trzeba ich tylko powalić teraz.
Oh, that's awful.
Dobra, na szybko ich tu załatwimy i możemy przechodzić do następnej nauki. O Boże!
Falling.
Gdzie mnie tu?
Abysmal.
O, dwóch na raz, jest pięknie.
Somewhere your ancestors are crying.
Ej, jeszcze jeden? Ile go mogę lać?
I see you worship Wang Sung, god of weakness.
No już, zostaw go. Dobra. Na szczęście ich tu nie muszę pokonywać w żaden wymyślny sposób.
Please stop by again if you find one of my statues.
Jest git. Hehehe. No zakończmy trening, zakończmy i od razu odblokujemy sobie kolejny cel, a raczej umiejętność. No i co? Okej, wróć. Dobrze, już jest odblokowane, także idziemy szybko się nauczyć kolejnego fantastycznego ciosu.
I found one of your statues.
The sheep. This is good. Ever think about going back to the States, I mean?
It didn't work the first time. Why would it again? And the past goes with you wherever you go.
So you will confront the past rather than run from it.
Damn straight.
I wonder, is the past something we can defeat? Or is it something we simply come to terms with? What would you like to learn?
What would you like to learn? A, przytrzymaj A i B. Może jednak to by było łatwiejsze. Ten wyskok, powalenie, myślę, że tak, powalenie z rozbrojeniem będzie łatwiejsze i na pewno bardziej przydatne. Także przytrzymaj. Ok.
I see you have studied Wu Chu, ancient master of the deep.
No i git. O!
Sun Tzu says, first, push yourself beyond.
Pięknie.
That seems impossible.
Gdzie mnie tu?
You are the first student
Zaraz was się tu pozbędę.
by studying in California.
Oj, ty dziadu.
Wu, too much time with your girlfriend.
Nie ma takiego bycia.
Only abstinence will cure you.
No już, zostaw go.
Please stop by again if you find one of my statues.
Oj, to poszło naprawdę szybko, także było bardzo dobrze. Jesteśmy do przodu. I jest git. I teraz możemy zająć się główną misją. Ja, pięknie. Wróć do gry. Wsiąść do samochodu. I co my tu mamy? Jedziemy na ślub. W takim wypadku jedziemy. 1700 metrów, więc na pewno nie będziemy dyndać takiego gigantycznego. Dziękuję, właśnie o to mi chodziło. Więc wysiadamy i idziemy do taksóweczki.
I wybieramy się właśnie do naszej misji. Dobrze, te taksówki istnieją w grze i jest naprawdę wygoda. Tak, chcę pojechać taksówką, będzie znacznie szybciej i mam nadzieję, że nie będę miał problemu z renderowaniem, tak jak ostatnio musiałem 3 razy renderować film pod rząd, ponieważ zacinał się w jednym miejscu i no niestety tak to wyszło. Dobrze, a teraz jedziemy na ślub w moim pięknym stroju. Hehehe. A jeszcze garnitur dostaję. A raczej muszę kupić. Okej, skoro muszę.
See you again soon. Bye-bye.
Oh shit!
Hey man, I'm stuck in traffic. I'll get there as soon as possible.
Don't worry, there's still time.
Don't start without me.
Podjedź do sali bankietowej. Okej, czy ja mam tu jakiś samochód? Dobra, wiecie co, ja się tam przejdę, bo to jest tylko 200 metrów. Myślę, że nie będzie jakoś tragicznie daleko, ale skoro widzę tutaj motor, dobra, już go nie widzę.
Someone crash?
Dobrze.
Everybody okay?
Co ty pieprzysz? Przecież nie było żadnego wypadku. Bierzemy nasz piękny samochód, w miarę sportowy. Także możemy spokojnie sobie podjechać. O, mówię, że nie będzie daleko. Ale zawsze lepiej podjechać samochodem niż iść z buta. Jak to będzie wyglądało? Podjeżdżamy na ślub, czy raczej podbiegamy? Bez sensu. Dobra. Co my tu mamy? Uuu, jaka limuzynka. Ja taką limuzynką bym chciał trochę pojeździć, ale bez takiej mi to.
Ah, Wei, 我個老友. I'm so happy you can make it.
Congratulations. Peggy, you look stunning.
Thanks, Wei.
<laughs> You both must be very happy.
Yes.
The best day of your life, so they say. You know what? They're right. <laughs>
<laughs> If you say so.
Oh, Uncle Po, welcome.
This is true, congratulations.
My guest of honor.
I'm happy to be here. It's nice to see someone who wants to be a good family man. Not enough of that nowadays. You look absolutely lovely, my dear.
Hi. Thank you.
Almost as lovely as your mother-in-law. Oh, and Mrs. Chu, I expect the food to be fantastic.
Wait, wait. I got a case of the chairman's favorite wine in my car. I forgot to bring it in. Do you mind grabbing it and making sure they know it's for him? I'm gonna make sure he gets inside okay.
Yeah, sure thing, Winston. You gotta enjoy your day, okay? Where do you park?
Ah, right through there. I'm going. Just bring it into the kitchen.
Oj, wyczułam, że to wino będzie zatrute. Ktoś go tam będzie chciał wrobić. Oj, może jednak nie będzie zatrute to wino.
Fuck, fuck!
Fuck, fuck, fuck.
Jackie, you there?
Holy shit, did you
Ja pierdzielę, co tu się dzieje? Co tu się dzieje? To nic dobrego nie wróży.
I'll find a way inside.
Oh my god, coś tu wyczuwam złe rzeczy, wyczuwam złe wibracje. Wchodź szybko, way do góry. Musimy się tam dostać jak najszybciej się tylko da. No, way, wskakuj. Kurde, człowieku. Nie mamy na tyle czasu, żeby się tu obijał. Tędy? What the fuck? Wskoczył na niewidzialną ścianę. Dobra, coś się tu dzieje. What the fuck? Co za typ, kurna, leje kobietę. Ja wam zaraz dam. Gdzie? Nie ma takiego bicia. Wypadł mi stąd, cholera jasna. Psujecie mój ślub, mojego kumpla, kurna, mojego szefa. No, jedziesz z nim, jedziesz. Nie ma takiego, kurwa, bicia. To jest moja impreza i nie ma takiego bicia. Au! Wyjazd mi stąd. O, jasne. Wyjazd mi stąd. No. Aj! Dawaj ten nóż, dawaj to. Poszli mi stąd, jeden z drugim. Ty mi stąd poszedł na pewno. Już, jeszcze ktoś? Jeszcze ktoś? Zaraz wam tu przypieprzę wszystkim, cholera jasna. Dobrze mówiliście, że to będzie jakaś akcja. Którym się celowało? Gdzie mnie tu? Oh my god. Oh my god, oh my god, mało życia. Bardzo mało życia, bardzo mało. Szybko. Napieprzaj w niego. No zdychaj, gnoju, nie ma takiego, kurde, napieprzania. Czemu nie mogę was celować normalnie? Dobra, jeden z głowy. Jeszcze żyjesz! Nie ma, poszedł mi stąd. Dobra, mam nadzieję, że będzie tu jakaś broń. Dobrze. Tutaj też zebrałem. Także mamy trochę amunicji. Przechodzimy dalej, cholera jasna, co tu się dzieje?
Winston!
Shit! Ah!
Ja pierdzielę.
Oh God. Peggy!
Wait. Get Peggy out of here. She doesn't deserve this.
Winston. Winston! Fuck! Oh, shit. Peggy. Shit.
Ja pierniczę. Nie ma takiego gnoju. Cholera jasna. Kuźwa, a tak było dobrze. Czekaj, nie tędy. Wróć, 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 wróć szybko. Idziemy wszystkich załatwić. Kurna, teraz to już przegięli. O, dawaj broń. Nie ma takiego bicia. Zaraz mi tu ktoś pewnie wyskoczy. Nikt nie wyskoczy? Dobrze. Dobrze, dobrze. Zaraz zobaczymy, co tu się da zrobić. Ja pierdzielę.
Call the rest of the boys! I need them here now!
O Boże, nawet wujek po. Co za gnoje. Holy shit. Dobrze, jeden w główkę dostał. Już pozbędziemy się typa. Jest miodzio, jest miodzio, biegnij, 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 biegnij. Dobrze. Kogo my tu mamy jeszcze? Tego typa. Wyjazd mi stąd. Skąd jeszcze? Skąd jeszcze strzelają? I kto strzela gdzie? Widzę, że tu strzelają. Ci są nasi? Nie wiem, czy są nasi. W każdym razie napieprzam do nich. Dobra, gdzie ja mam iść dokładnie? Tam się mam udać. Dobra, biegniemy tam na szybko. Zbieraj amunicję, na pewno się przyda. Ja pierdzielę, jaka jatka. Oh my god, jak ta kamera dziwnie chodzi. Dobrze, przeładuj, zabijemy gnoja od razu. Dobra, jest git. Kogo my tu jeszcze mamy do odstrzelenia, co? Kogo jeszcze mamy? Kogo jeszcze mamy?
La la la. Dobra, trudno się mówi. Babka, żyjesz? Żyjesz, jest dobrze. Nie żyjesz, trudno się mówi. Okej, tędy nie mogę przejść, więc biegniemy naokoło. Cholera jasna. Łej, kurde, nie skacz tak. Ja pierdzielę. Jaka rzeź totalna. Widzę cię tam, widzę cię. No chodź tu, wychyl się tylko troszeczkę, wychyl się. Ja pierdzielę, taka kurna rzeź. Dobra, tu coś się dzieje? Co tu się dzieje?
Uncle Po!
Ja pierniczę, no wujek żyje.
Are you okay? Can you walk?
What's going on? What happened to Winston?
Okay, come on. We gotta get you out of here.
Ja pierniczę. Kurna, na weselu ludzie, co wam się w głowach posrało całkowicie?
Uncle Po! You're hurt.
It's nothing but a little scratch.
You look sort of... We gotta get you to a hospital.
Dobra, wujek, wujek, trzymaj się, wujek, trzymaj się, będzie dobrze. Dobra, pomóż wujkowi.
Whoever did this must pay. A wedding is a sacred thing.
Dokładnie, to jest świętość, jak można coś takiego w ogóle zrobić. Bo wujek mi tu nie przeżyje, cholera jasna. Dobrze, przeładowuj, przeładowuj. I biegniemy tam, biegniemy, biegniemy, biegniemy. Spokojnie, wujaszku, wyciągnę cię stąd.
I'm all right. Don't worry.
Ten gnój, kurna, tutaj zapłaci za wszystko. Ktokolwiek to zrobił, pewnie psioki, kurna, coś tu namieszał. Zaraz go tu znajdziemy i go zabijemy. Pojedziemy do głównej bazy i wypatroszę gnoja. Skąd strzelają? Tam ktoś strzela.
Be careful, Wei.
Jestem ostrożny, spokojnie, nie denerwuj się, wujaszku. Może dwóch naraz zabiję. Pięknie. Gnoje zasrane będą mi tu, kurna, wujka zabijać. Dobrze. Nabrałem trochę, nabrałem.
Whoever did this.
Już niedaleko, już niedaleko, wujaszku, już niedaleko. Boże, jeszcze kawałek.
Jest git. Jeden został. Nie zdążysz, cholero jasna. Jeszcze! Ja pierniczę, szybko, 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 bo tu jakaś poważna strzelanina się dzieje. Tu są nasi.
Must pay.
Wujek, wujek, trzymaj się. Już prawie? Ja pierniczę, ja pierniczę. Dobrze, wujek do auta i kurna uciekamy stąd.
My uncle, he's hurt. We need a doctor, now!
What is this? What's going on here?
My boy, maybe you'll want to leave before our friends, the police, show up.
Are you gonna take care of my uncle? And if anything happens to him, I'm holding you personally responsible.
Hello, police? Oh, thank God.
Are we clear?
Okay.
Ja pierdzielę. Ładna rzeź. Uuuu. Dobrze mówiliście, misja była strasznie hardkorowa. Jeżeli potem będzie jeszcze ostrzej, to ja pierdzielę. Spotkajmy się w umówionym miejscu, zamknij, Raymond chce się spotkać. Uuu. Naprawdę dobra misja. Dobra misja, straszna rzeź.
Where have you been?
Stuck in traffic. It's Hong Kong.
Fuck, Raymond. You think showing up for these things is easy for me?
I know you've been through a lot, Wei. More than we have any right to ask. Now the wedding.
It was a massacre, Raymond. A massacre. Winston was a Red Pole, sure, but his wife, they fucking gunned down his wife on her wedding day.
We knew you would become personally attached, Wei. It's inevitable in an operation like this. And seeing something like that would be hard. Hard for anyone.
It's war now.
No, it's not. You're a cop, all right? Your job is to enforce the law. You can't remember that? I'll pull you out right now.
Pull me out.
Your job was to get close to Winston. Now, that's not much of a strategy anymore.
Get close to... Open your eyes, Raymond. I am Winston now. With him gone, I'll be taking his place. You want the chairman? I report to him now. You want the Red Poles? I'm one of them.
That's what worries me, Wei. You're one of them.
You want to give up the best undercover HKPD has ever had? Your best shot taking down the Sun On Yee? Exactly. We done?
Yeah, we're done.
I po cholerę się w ogóle z nim spotykam, jest jakiś popieprzony. <clears throat> Dupek jeden. Ale uff, mózg wyprany. Ja pierniczę, czegoś takiego jeszcze nie widziałem w żadnej grze.
Anything happens, you look after our people, okay? Get Peggy out of here.
Winston!
She doesn't deserve this.
No to się nie dziwię, że nasz kurde Wei ma takie koszmary. Uff. Dobra, wstawaj maleńki, zobaczymy, co tam na nas czeka. Mamy jakąś misję, jak się misja nazywa? Kozak 4, nowy trop. Rada stylisty, tego nie potrzebujemy, czyli następną misję będzie Kozak 4.
Together.
I miejmy nadzieję, że nasz bohater się nie rozsypie do końca tej serii, do końca psychicznie.
Steady now.
I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Dzięki, że oglądaliście. Wiem, że dzisiaj było makabrycznie, ale taka jest gra. Także do zobaczenia.